I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, jak można teraz zarabiać na wahaniach i tam powoli swój budżet generować. Także zapraszam was do oglądania, dzisiaj sobie o tym porozmawiamy i zapraszam was oczywiście na stronę SkinsMonkey, gdzie, gdzie swoje skiny wymienicie i tutaj z moim kodem, czyli z kodem Kebus, odbieracie sobie bonus darmowe pięć dolarów przy tradzie powyżej stu dolarów, także całkiem niezły bonus oraz dodatkowo trzydzieści pięć procent bonusu do depozytu, także naprawdę spoko bonusiki, zachęcam do wejścia na stronkę i skorzystania z tego. Link znajdziecie w opisie. Dalej trwa ten walentynkowy event, więc możecie do-, otrzymywać tikety do raflów, mm, z których możecie wygrywać ciekawe nagrody, a być może wam się poszczęści i, i coś zgarniecie fajnego. No mi dzisiaj się nie udało, ale jakieś tam tikety mam, więc powodzonka. No, przechodzimy do sedna filmu i do skrzyni Falcjonu. Dzisiaj o skrzyni Falcjonu, na której myślę, że idzie się nieźle dorobić. E, gdy spojrzymy sobie na buy ordery i generalnie jak to wygląda tutaj, em, no to jest niezła dysproporcja. No akurat trafiliśmy na taki moment, że ta dysproporcja jest bardzo zauważalna, ale jak widzicie w godzinach od pierwszej do czwartej nad ranem można te skrzynie posprzedawać nawet po cztery złote. E, no i tutaj, jeżeli dobrze sobie to wykalkulujemy i kupimy je właśnie w dołku za tam trzy czterdzieści, e, co wygląda bardzo realnie, zwłaszcza na częstotliwość schodzenia tej skrzyni, to nie musimy jej sprzedawać jej w piku. Trzeba też zaraz zobaczyć, jak to wyjdzie sprzedażowo, czy to w ogóle się opłaca. E, ale bardziej planowałem tutaj pod lekko dłuższe przytrzymanie. Nie mówię oczywiście o żadnym long termie, broń Boże. trzy czterdzieści dziewięć, więc i tak sobie na tym zarobimy. E, no przebitka tam powiedzmy dziewięciu, mm, no nawet pięciu groszy na większej ilości może zrobić fajną różnicę, więc e, jakby komuś się nudziło i chciałby skorzystać sobie z takich groszowych wahań, to myślę, że bardzo spoko opcja i polecam generalnie takie siedzenie na rynku, bo uczy was to zachowania rynkowych, zachowań rynkowych i tego, jak dany rynek się zachowuje podczas właśnie wahań. Więc jest to spoko, polecam, polecam sobie to zrobić najpierw na mniejszą skalę, żeby zobaczyć, jak to działa i później gdzieś tam wyruszyć na większą, jeżeli byście bardzo chcieli uderzać w to. E, aczkolwiek nie mówię, że to jest nic przyszłościowego, te wahania oczywiście kiedyś się wyrównają i e, spotkamy się gdzieś w momencie stagnacji. To jest raczej sprawa oczywista, nie mówię, że musi być to kompletna stagnacja, no ale gdzieś tak jak tutaj na przykład, gdzieś to wyrównanie mniej więcej było, no te wahania nie były duże, już na nich się na pewno nie dało zarabiać, no ale tutaj powróciliśmy do bardzo dużych wahań, zresztą to widać na wykresach, więc polecam z tego korzystać. To na tyle w dzisiejszym filmie, mam nadzieję, że się przydał, trzymajcie się i yo!